Cześć, witajcie, Adek z tej strony, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, a tutaj nasz Radziu przywiózł prosto z ściany, z Prograsu, trzy ciągniki marki Kioti. Dwa RX-y widzę, 7330 i naszego HX-a 1201. Po raz pierwszy, tak oficjalnie już w Agropolu Zakrzewo, ciągnik 127 koni od marki Kioti. Aktualnie najmocniejszy na rynku polskim. Ciągnik, zobaczcie, już na tych dużych kołach, o których wam wspominałem. Czuć tą moją ekscytację. No, to już mamy 5 traktorów marki Kioti na placu. Niedługo Sebastian będzie swojego RX-a odbierać, ale to też będzie musiał być przygotowany, bo będziemy zakładać mu wąskie koła. Zdążyłem przed chwilą powiedzieć też chłopakom, że mówię, no czekam jak normalnie prezenty pod choinką za dostawą ciągników Kioti. Mówię, pewnie gdzieś plus minus za godzinkę nasz kierowca je przywiezie, a tu nie minęło 5-10 minut i już są na placu, no ale też wiadomo, zza Krakowa musiał je przywieźć, tak? Także w końcu doczekałem się, doczekaliśmy się, są trzy Koreańczyki. No i przede wszystkim ta wisienka na torcie, czyli nasz HX1201 na oponach 420 70 28 cali z przodu i 520 70 38 cali z tyłu. Ciągnik wielkości Zetora Proxima HS120. Chodzi mi tutaj o rozstaw osi, ale opony, koła mamy z Fortery CL. Także ciągnik gabarytowo naprawdę bardzo duży, 4,5 tysiąca kilogramów masy własnej około. Skrzynia 32 na 32, Power Shift z rewersem elektrohydraulicznym, z podnośnikiem o udźwigu ponad 4000 kg. No mógłbym tu wymieniać, a wymieniać, także też wezmę się za szczegółową prezentację tego ciągnika niedługo. No, powiem szczerze, no cieszę się, bo będę mógł sobie popodziwiać, ponagrywać znowu te traktorki dla moich widzów i klientów firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Cześć. Także no, Radziu już tutaj wszystko znosi. Pewnie dzisiaj nie będziemy zjeżdżać, bo jest późno. Godzina 17. Ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda na tych kołach. Jakie to będzie zaparcie. No.
Dobrze skonfigurowany traktor. Też przypomnę jeszcze, bo tutaj to jest ważne, ciągnik będzie rejestrowany. Ciągnik będzie można przetestować, więc będzie się działo. Koniecznie, koniecznie odzywajcie się do biura w firmie handlowej Agropol Zakrzewo. Numery są standardowo podane w opisie pod filmem, więc ten ciągnik będziecie mogli wziąć i przetestować. Nie wiem, na jakich zasadach to się będzie odbywać, to trzeba będzie z biurem ustalać, ale myślę, że chcąc kupić taki traktor, warto nim przejechać się też w polu, nie tylko po placu. A jedną z większych zalet tego ciągnika to jest zwrotność. Co prawda most mamy tutaj niefabryczny, typowo Dedonga, tylko Carraro mamy europejski przedni most. Ale jest też równie zwrotny co w tych mniejszych. Wiadomo, większy traktor będzie nieco inny promień skrętu jak w tych maluchach, 70 koni, ale jednak to jest zaleta tego ciągnika. No i duża kabina. Ja mam traktor o podobnej mocy i w tym traktorze 130 koni, u mnie mccormicku 6440 jest nieco mniejsza kabina czterosłupkowa niż tutaj ta pięciosłupkowa, która jest w tym HX-ie. Także no jutro będę musiał je ładnie ustawić, zrobić ładną relację na Facebooka firmy handlowej Agropol Zakrzewo, na Instagrama. No i przede wszystkim też wrzucę na grupy facebookowe. Wrzucę na Mateo 780, na mechanizatorów. Także może nawet coś nagram na mechanizatorów, zobaczę, czy tam Mateusz puści film. Ale tam były zapytania właśnie o te ciągniki, więc tak już jest u nas w Agropolu, Kujawska 11, Zakrzewo, województwo kujawsko-pomorskie, ciągnik HX 1201, którego mogliście oglądać w tym roku na Kielcach. Mieliśmy już tamten typowo, co był na Kielcach, ten sam model, a teraz mamy nasz własny ciągnik, tutaj zakupiony do dealera, od sprzedaży, do pokazów, no, na konkretnych kołach. Co tutaj jeszcze ja bym ogólnie zmienił, co w internecie było pokazane inaczej, to poszerzenia błotników szersze są. Tutaj są te wąskie. Nie wiem dlaczego są bez tych szerokich. Ogólnie to nie przeszkadza, ale powinny być te szerokie poszerzenia. No ale wiadomo, Adek jest obiektywny, to się przypierdala do wszystkiego. O, przyszedł nasz Krzysztof. Krzysztof, przywitaj się z naszymi widzami.
Otóż nie nagrywaj mnie.
Jak cię nie nagrywaj, tutaj zachęć jakoś widzów, żeby przyjechali.
Nie, ja nie jestem medialny jak ty, Adrian.
Nie, nie jest medialny. Jak tam, kurczę. Nie jest medialny, ale w reklamie Krampa wystąpił z lampami.
Ale bardzo dobrze wyszedł. Ja tą reklamę wam znajdę i jeszcze podrzucę w opisie. Sobie popatrzycie, jak Krzysiu reklamuje lampę Krampa. Dobrze, chyba to wszystko. Będę nagrywać kolejne filmy w najbliższym czasie. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych materiałach.